Dzień dobry Państwu, Kazimierz Kryszak
I Bartosz Mandziejewski.
Jak zawsze oni. Z racji tego, że coraz więcej osób ostatnio interesuje się dwubojem olimpijskim, a jakby naszą specjalnością w crossficie jest właśnie te ćwiczenia. Także dzisiaj będziemy przedstawiać początek z podrzutem. Na początek zrobimy sobie ćwiczenie, w którym będziemy ustawiać pozycję zawodnika przed wykonaniem podrzutu i tak zwany martwy ciąg do podrzutu. Ok, Bartek, przyjmij pozycję. Sztanga jak najbliżej do piszczeli, jak najbliżej do piszczeli. Proste plecy, troszkę niżej siadasz. Wyciągnij się do góry. Spięte łopatki, nadgarstki mocno na siebie. Pozwoli nam to prowadzić sztangę podczas całego toru lotu blisko ciała. Wyciągamy luz na sztandze, czyli podciągamy ją delikatnie do góry, nie odrywając ciężaru, tak żeby nie było możliwości ruchomej. Łokcie wkręcamy do środka. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Głowa będzie zmieniać u nas pozycję, ale to w późniejszej fazie ćwiczenia. Z tej pozycji, kiedy barki są tylko delikatnie nad linią, poza linią sztangi, wychodzimy w górę, jak przy martwym ciągu, mocno, dynamicznie. I jeszcze raz, schodzimy w dół, odkładamy, bioderka niżej, proste plecy, głowa przedłużeniem kręgosłupa, wychodzimy w górę, dynamika i wychodzimy w dół. I jeszcze raz to samo, nadgarstki mocno na siebie, wybieramy luz, góra, super. Zostajemy w tej pozycji. Drugim ćwiczeniem bardzo ważnym będą tak zwane sztrugi, czyli unoszenia tylko i wyłącznie ramion do góry ze sztangą. Z tej pozycji Bartek nachodzi tylko do góry, nie robisz kółek, tylko w górę, mocno w górę. Sztanga, nadgarstki skierowane na siebie mocno i tylko w górę. Ok. Do tego dołożymy sobie od razu podczas podciągania wychodzenie palcami w górę. Wchodzimy po prostu na paluszek. O właśnie. To jest bardzo ważne. Wychodząc tutaj do góry, wyciągamy ramiona, żeby zrobić przestrzeń na zarzut sztangi. I jeszcze na palce i dociągamy sztangę. Ekstra. Zostawiamy. Następnym ćwiczeniem już będzie podciągnięcie i zarzucenie sztangi do góry, jak najbliżej klatki piersiowej. I znowu nadgarstki muszą być skierowane na siebie, żeby sztanga nam nie uciekała. Zginamy delikatnie kolana, prostujemy plecy. Jeszcze zegnij się w kolanach. Ok. Z tej pozycji wychodzimy w górę i na wysokości uda odbijamy sztangę, podciągając jak najwyżej łokcie. Bartek, zademonstruj. Ekstra. I jeszcze raz. I wychodzisz na palce do góry. Cyk, ekstra. I jeszcze raz. Super, tylko głowa do góry, głowa do góry, Bartek. Ekstra. Super. Jeszcze raz. I super. Dobra, odkładamy.
Sekunda dla Bartka, on sobie odpocznie. Przez ten czas powiemy krótko o tym, jak szeroko złapać sztangę. Sztangę łapiecie troszkę szerzej niż ramiona Wam pozwalają, ponieważ w górnej fazie zarzutu sztanga będzie leżeć na barkach. Dlatego schodząc w dół troszkę szerzej, tak żeby Wam było wygodnie, żebyście byli w stanie tą sztangę utrzymać. Następną rzeczą jest chwyt. Zaleca się, żeby chwyt był zamknięty, tak zwany zamek, gdzie kciuk jest zapleciony pod palcami. W ten sposób sztanga nie wydostanie się łatwo z naszego uchwytu podczas zarzutu, gdzie sztanga nabiera rotacji. Jednakże w moim i Bartka przypadku bardzo ciężko jest o ten chwyt. Mamy po prostu za małe dłonie, dlatego chwytamy ją naturalnie, zwyczajnie. Jedyne co, po prostu polecamy ćwiczyć jak najmocniej chwyt. <clears throat> Dobra, teraz całość, którą zrobiliśmy do tej pory, Bartek wykona jako jedno ćwiczenie, czyli z siadu wychodzimy, wybijamy, podciągamy barki do góry, ok? I jak najwyżej łokciami do góry. Pamiętaj, żeby na paluszkach zostać. O, bareczki tuż nad, wybieramy luz, łokcie wkręcamy do środka, spinamy pośladku, mocno napięty brzuch, głowa cały czas przedłużeniem kręgosłupa, wychodzimy w górę. Ekstra, super. I jeszcze raz. Łokcie proste, cyk. I jeszcze raz. I na paluszki, Bartek, wspinaj się. Ekstra, super. I jeszcze raz. I ok. Miejsce, w którym sztanga powinna się nam odbić od nogi, to jest mniej więcej od połowy uda, nawet do miednicy. To zależy już od zawodnika i od preferencji. My preferujemy, żeby to było jak najwyżej w górnej części uda, żeby trafić tutaj. Ograniczy nam to ruch jakby sztangi do góry. No i wykonamy więcej pracy z nóg niż z rąk i robiąc zarzut. Nie? Okay. Pamiętajcie o tym, żeby nadgarstki trzymać na siebie. Nie jest to wygodna pozycja, ale gwarantuje właśnie to, że sztanga nie ucieka podczas zarzutu gdzieś do przodu, tylko ciągniemy ją jak najbliżej swojego ciała, co jest bardzo istotne, ponieważ sztanga powinna w całym zarzucie iść jak najbliżej nas i tak naprawdę wykonywać ruch pionowy. Większość rzeczy tak naprawdę wykonuje nasze ciało, a nie sama sztanga. Na dzisiaj to by było tyle. Zapraszamy na następny odcinek, gdzie będziemy kolejne elementy zarzutu i elementy wyrzutu sztangi w górę. Dziękujemy pięknie i do zobaczenia.
Pijcie dużo wody.